Że muszą ciągle podnosić swoje kwalifikacje i muszą sobie zdawać sprawę, że antybiotyki to jest taka cudowna grupa leków, która, która rzeczywiście działa na bakterie. I tylko wtedy one, to leczenie jest skuteczne. Natomiast w takich banalnych zakażeniach, nawet ciężkich zakażeniach, takich jak grypa, jak przeziębienie, jak ostre zapalenie ności na antybiotyki, jest ich przede wszystkim nadużywanie, dlatego że bakterie bronią się, chcą żyć i powoduje to, że...
Jedziemy do Katowic.
Do tej pory mieliśmy antidotum w postaci szczepionki, ale też uznawaliśmy, że jest opanowane.
Znaczy, myśl, myślę, że zjawisko jest tak poważne, bo parę dni temu prezydent Obama wydał oświadczenie i strategię walki z
Pozdrowienia dla hodowców z Katowic.
Czy w przypadku chorób, które wymagają antybiotyków, czy w przypadku cukrzycy, czy nadciśnienia, co najmniej sześćdziesiąt procent ludzi przyjmuje leki nie tak, jak im to zlecono i to jest kolosalny problem. Natomiast jesteśmy wbrew pozorom bardzo zdyscyplinowanym narodem, jeżeli chodzi o szczepienia ochronne.
Mhm.
Mamy zjawisko tych przeciwników szczepień. Niektóre, niektóre są grupy, to są grupy rozsądne, które mówią szczepienia ok, tylko zwracają, chcą wiedzieć o tych niepożądanych odczynach, stop, no.
Chcą wiedzieć, jakie są skutki.
Bardzo rozsądne.
Ale Yoshi. Mamy jeszcze sześćdziesiąt kilometrów do zjazdu do Katowic. Mieliśmy pecha, staliśmy dwie godziny w korku. Jeszcze pięćdziesiąt pięć kilometrów do Katowic. dwadzieścia siedem kilometrów do zjazdu. Zjazd trzysta dwanaście A jeden E siedemdziesiąt pięć Gliwice. Rasa Kulbacki już jest w całej Polsce.
Bardzo dużo czołowych hodowców bazuje na naszych gołębiach. Teraz jak jestem w Polsce, dostałem więcej niż dwadzieścia telefonów od mistrzów. Najlepsze lotniki, mistrze oddziałów, okręgów, mistrze Polski dzwonią. Dużo młodych też sprzedaje na polskich obrączkach, żeby nikt nie wiedział, że to są nasze oryginały. Ważne, że klient jest zadowolony. Kolega z Norwegii dzisiaj dzwonił, Nor- Norwegii. To najlepszy gołąb mu wylazł, bo jego ojciec lotuje też w Polsce. Najlepszy lotnik oddziału i jest też mistrzem. W tym roku dwa tysiące czternastym najlepszy lotnik mu wyszedł, potem Rambo parowany na tego córka tego pstrego, syna Dolce. Rambo, jak wiecie, to jest stuprocentowy brat od matki Dolce Vita, która tak samo została wyceniona za dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro. Poszła do Chin. Tak samo jak jej córka, jej córka Dolce Vita. Jutro spotkania z hodowcami z Katowic. Bardzo dużo hodowców mają tam nasze gołębie. Najlepsze lotniki okręgu. Na przykład yy, sprzedałem jedną parę dla starszego pana. Powiedział, to już ostatni moja zakup od polskich mistrzów, nic nie wyszło. Przemek, ty jesteś moja ostatnia szansa. Naszykowałem mu jedną parkę, jednego Janzyna czystego, jednego Molemana. I po tej parze jest najlepszy lotnik okręgu, Janzyn razy Moleman. On tak samo zrobił krzyżówkę, tak jak poradziłem, jak kiedyś Moleman jak zaczynał z gołębiami. Też jego podstawowa samiczka niebieska to była po Janzynach. Od kogoś zakupiona już, ale czysta Janzenka na swojego Van de Bosch. Tego starego ojca od kadeta. On był lotowany siedem lat I z każdego lotu pierwszy czwórce. Rekord niepobity do dzisiaj. Ten stary Van de Bosch. Ojciec kadeta. My mamy jeszcze tą starą krew od Millera, zakupiłem te kadety i te Witnoisy od niego. On je zakupił na licytacji za wysokie kwoty, wtedy ten Werner Maja z Bremerhaven robił totalną aukcję, wszystko wysprzedawał, bo zachorował ciężko. I pan Miller te kilka Witnoisów, dwa, dwa, trzy Witnoisy wykupił, oryginały jeszcze, za wielkie kwoty i kadety, dwa kadety te zakupił. A my wtedy zaczynali z gołębiami i ja od Millera to one by mieli wtedy dziewięć, osiem, jedenaście lat. Ja je odkupiłem od Millera. Jeszcze uchowałem kilka dzieci po nim. Też bardzo super się sprawdz-, sprawdzają te gołębie. On jest na Dolce Vita. W tym roku teraz też e, dla hodowców też, też do Polski pojedzie kadet razy Dolce lub Dolce razy Sztampara lub Dolce razy Hüskens. Stara krew. Wszystkie gołębie się staram krzyżować na te Millerowe, na te Dolce, Dolce na Millerowe. To najlepiej wychodzi. Dolce razy Verbart, Dolce razy Jansen, Dolce razy Moleman, Dolce razy Hüskens, Dolce razy Krak, Hüskens van Riel lub na Sztampara, lub na dzieci po czterdzieści jeden. Mam kilka imbredów, czterdzieści jeden, brat razy siostra i to też krzyżowałem na te Dolce Vita, to jest super, spisali te gołębie. Wyrównane stado. Nie ma gołębia bez konkursu w tym roku. Tam już są trzydzieści czterdzieści gołębi, co mają po cztery konkursy na pięć lotów. Rekord. W Ennepetal jesteśmy na trzecim miejscu, są już konkursów co pierwszy i pierwszy z oddziału Hagen w Ennepetalu, bo Hagen się połączył razem z Ennepetalem. Jesteśmy na, z Hagen jesteśmy na pierwszym miejscu. Pierwszy hodowca z Hagen. Te pierwsze dwa są z Witten, one leżą bardzo z tyłu za nami, bez to mają do nas dziewięć osiem minut dyferencji. A my są pierwszy gołębnik. My leżymy z przodu. Powiedzieli, wygrałem, bo mam bardzo dobre gołębie.
Ten pan, co wygrał pierwszy, to sadził dwieście młodych, mi sadzili po sto. A ten drugi przed nami to tylko lotuje na młode. Profesjonalista na młode. Tylko on, on przyciemnia też, jak ten pierwszy też. I tylko na, specjalizuje się na młode loty. Starych w ogóle nie lotuje. To jest milioner. Miał kiedyś fabryki, później wszystko sprzedał i kupił sobie domy. Ma dużo lokatorów. I założył sobie hodowlę. Ma trzech opiekunów do gołębi. Ten pierwszy też ma ich, ich jest trzech sztuk, trzech ludzi. A ja z ojcem po pracy robimy to sami. Mimo to ta sama ilość konkursów, te same punkty co pierwszy i drugi. Bez przyciemniania, późniaki. Na lot gołębie szli, co w ogóle lotek nie mieli rzucony. Jeden z nich to był ten profesor. On był taki późny, że nawet nie wiedział, z jak, przez, przez, jaki dziura se, przez jaką dziurę se wchodzi do gołębnika. Przez to przyszedł i nie wiedział, jak, jak wejść, i usiadł na drzewo i, i przez to te problemy było z nim, że on nie chciał wchodzić. Bardzo piękny gołąb, ale wszedł od razu na sto pięćdziesiąt później i ostatni lot dwieście coś, osiemdziesiąt też poszedł. I w konkursie. Z tego ostatniego lotu to blask. Teraz włazi do roczniaków bez problemu. Bardziej się samiczką, to będzie miał motywację. Przebywa z gołębniku. A ta rodzina Dolce Vita to był najmądrzejszy zakup. Sama pipa chcieli je od nas z powrotem odkupić. Powiedzieli, że to był ich błąd je sprzedać w ogóle. Sam Fenstra mówi, że potem pstrym nie mam ani jednego młodego sprzedawać. Tam na filmie znajdziecie, wpiszcie sobie Kulbacki Fenstra, Dolce Vita, tam wyskoczą wam filmy, jak odbieramy te gołębie i ten hodowca, właściciel opowiadał im o nich.
Także dzisiaj, jutro będę w Katowicach. Pojutrze w Warszawie, tam też mam spotkanie z hodowcami. I później jeszcze na Mazury. Znowu korek. A to... Rechts.
Links halten. Nach achthundert Metern rechts halten.
Teraz mamy dwadzieścia pierwsza dwadzieścia.
Rechts halten.
Jezus.